Bardzo serdecznie na cotygodniowej konferencji, wideokonferencji poświęconej bieżącemu funkcjonowaniu naszej gminy, a w szczególności informacjom na temat epidemii, stanu sytuacji na terenie gminy, jak i powiatu. Tak jak zapowiadałem tydzień temu, również krótka informacja dotycząca funkcjonowania klubów dziecięcych i przedszkola i te informacje przekażą za chwilę kierownicy i pani dyrektor. Szanowni Państwo, za tydzień również będzie wideokonferencja. Na koniec dzisiejszej powtórzę te informacje, ale już teraz chcę zaprosić za tydzień, trochę wcześniej, na godzinę jedenastą czterdzieści pięć, ponieważ za tydzień ta konferencja będzie miała troszeczkę inny wymiar. Jest to bowiem osiemnastego maja, rocznica, setna rocznica urodzin świętego Jana Pawła drugiego, patrona naszej gminy, patrona Polski, i chcielibyśmy troszeczkę tę konferencję inaczej przeorganizować. Proszę obserwować od środy naszą stronę. Też będziemy chcieli o dwudziestej pierwszej od środy do następnej środy wracać pamięcią do zamyśleń sprzed lat. Także pierwsza powtórka zamyśleń odbędzie się już w najbliższą środę o dwudziestej pierwszej. Także bardzo zapraszam, żebyśmy mogli w ten sposób łączyć się z tymi wszystkimi, którzy świętują nie tylko same urodziny, ale przede wszystkim to, co Ojciec Święty do nas mówił. Bardzo proszę o w ten sposób łączność, jak i również zgodnie z prośbą i Kościoła, i rządzących o to, żebyśmy szczególnie na sobotę, niedzielę, poniedziałek udekorowali swoje domy flagami biało-czerwonymi, czy papieskimi, czy maryjnymi, bądź też pamiętali w tych trzech dniach, szczególnie o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem, na pewno będą w poniedziałek i dzwony, i syreny. Próbujmy łączyć się i nie tylko podziwiać świętego Jana Pawła drugiego, ale czerpać od niego siłę do pokonywania codziennych trudności, tych życiowych, a, a nade wszystko tej epidemii, z którą przyszło nam dzisiaj w naszym kraju, świecie walczyć. Bardzo proszę panią Elżbietę Broniszewską, pełnomocnika do spraw bezpieczeństwa, o przedstawienie informacji o, o epidemii.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Z informacji, jakie tutaj mamy do przekazania, to wójt gminy poinformował zarówno na stronie, jak i dzisiaj informujemy, że firma Wipasz S A wspierająca ogólnopolską akcję Maseczki dla Polski przekazała naszej gminie maseczki wielorazowego użytku. Zostaną one bezpłatnie przekazane mieszkańcom do sołtysów, którzy przekażą w swoich sołectwach. Ponadto wójt przekazał maseczki wielorazowego użytku dla ośrodka zdrowia, jak i były również przekazywane one dla mieszkańców, wcześniej pracowników i strażaków O S P. Łącznie zostało przekazanych ponad siedem tysięcy maseczek. Wszystkim tym, którzy włączyli się w pomoc szycia maseczek, składamy serdeczne podziękowania. Jak wspomniał pan wójt, informacje dotyczące otwarcia przedszkoli, klubów dziecięcych jako kolejnego etapu powracania do nowej normalności będą przekazane przez dyrektorów i kierowników jednostek. Na dzień dziesiątego maja dwa tysiące dziesiątego roku, dwudziestego roku, przepraszam, w kwarantannie na terenie gminy Gozdowo pozostawało czternaście osób. Zaś jeśli chodzi o stan w powiecie, na dzień dziesiąty to liczba osób objętych kwarantanną domową była siedemdziesiąt jeden, w ostatniej dobie pięć, objętych izolacją domową zero, liczba osób aktualnie objętych pobytem w izolatorium zero. Nie było też nowych przypadków osób hospitalizowanych z powodu podejrzenia zakażenia COVID dziewiętnaście. Nie było zgonów. Liczba ozdrowieńców siedem, z ostatniej doby zero. I tylko tak gwoli przypomnienia, jak podają media, dziś i jutro kwestią obostrzeń będzie zajmowało się Rządowy Zespół Zarządzania Kryzysowego i decyzje ewentualnego dalszego znoszenia obostrzeń wprowadzanych w związku z epidemią zapadną w nadchodzącym tygodniu. Wówczas rząd będzie też informował o terminach przejścia do kolejnych etapów znoszenia ograniczeń. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Chciałem bardzo gorąco podziękować pani Eli, jak i również strażakom, wojsku, pracownikom GOPS-u, wszystkim instytucjom za współdziałanie. Ciągle trwa akcja pomocy samotnym, ciągle dostarczamy ciepłe posiłki, robimy zakupy. Jeżeli są takie osoby dalej potrzebujące, bardzo proszę o kontakt z panią kierownik GOPS-u, czy też bezpośrednio tutaj u nas z urzędem. I odnosząc się, zanim oddam głos kierownikom placówek, odnosząc się do epidemii i tego stanu, który przedstawiła koleżanka. Wczoraj zasłyszałem taką myśl świętego Tomasza, który powiedział, żebyśmy uczyli się odróżniać rzeczy od rzeczy.
A inaczej wyobrażam to sobie, żebyśmy potrafili odróżniać białe od czarnego. I odnoszę to do epidemii. Ciągle powtarzam na tych konferencjach i będę powtarzał i będę prosił. Bądźmy ostrożni. Dbajmy o swoje zdrowie i o zdrowie innych, ale bez przesady. Dbajmy o zdrowie swoje i swoich najbliższych, ale bez przesady. Czyli zachowajmy we wszystkim umiar i rozsądek. Tam, gdzie są miejsca duże, takie właśnie powoli, jak koleżanka powiedziała, otwierane duże sklepy i tak dalej, czy za chwilę restauracje, jeżeli nie musimy, to po prostu nie korzystajmy. A jeżeli już, to zachowajmy ten właściwy rozsądek. Stosujmy się do zaleceń rządu. I bardzo proszę panią dyrektor przedszkola o przedstawienie informacji na temat uruchamiania przedszkola.
Witam Państwa. Od dnia szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku zaistniała możliwość uruchomienia przedszkoli w Polsce. Publiczne przedszkole w Gozdowie jest na etapie przygotowań do uruchomienia, gdyż taką działalność może podjąć w najbliższym czasie. W związku z tym dyrektor publicznego przedszkola w Gozdowie wydał zarządzenie o następującej treści. Zarządzenie te jest dostępne na stronie internetowej publicznego przedszkola w Gozdowie. Jest to zarządzenie numer dziesięć dyrektora publicznego przedszkola w Gozdowie z dnia szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie czasowego zawieszenia zajęć w publicznym przedszkolu w Gozdowie w związku z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście. Dyrektor przedszkola zarządza, co następuje. Zawiesza się na czas oznaczony prowadzenie działalności dydaktycznej, wychowawczej i opiekuńczej publicznego przedszkola w Gozdowie w okresie od dnia szóstego maja do dnia siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku w związku z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście. W okresie czasowego zawieszenia zajęć, o którym mowa w ustępie pierwszym, zadania publicznego przedszkola w Gozdowie są prowadzone z wykorzystaniem metod i technik kształcenia na odległość. Publiczne przedszkole w Gozdowie będzie funkcjonowało zgodnie z wytycznymi Głównego Inspektora Sanitarnego oraz Ministerstwa Zdrowia, a także w oparciu o wewnętrzny regulamin bezpieczeństwa, który będzie obowiązywał personel przedszkola oraz rodziców i uczęszczających do placówki dzieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i prosimy teraz panią kierownik klubu w Gozdowie.
Witam Państwa serdecznie. W związku z możliwością uruchomienia klubików dziecięcych z dniem szóstego maja my również podjęliśmy decyzję o przygotowaniu naszej placówki do właściwego funkcjonowania po uruchomieniu. Był to bardzo krótki okres czasu, dlatego ten czas wydłużył się. Nie byliśmy w tym krótkim czasie przygotowani na to, żeby te środki zapewnić. Według wytycznych, jakie zostały podane przez Głównego Inspektora Sanitarnego, dlatego jesteśmy na etapie kompletowania środków, musimy zapewnić bezpieczeństwo dla Waszych pociech i chcemy zrobić to jak najlepiej. Wewnętrzna procedura bezpieczeństwa na terenie Klubu Dziecięcego Radosna Kraina w Gozdowie zostanie rozesłana na adresy mailowe wszystkich rodziców, z którymi mamy podpisane umowy i bardzo prosimy zainteresowanych rodziców o deklaracje zwrotne wyrażające zgodę na podane wytyczne. Bardzo prosimy o wyrozumiałość. Są to trudne czasy dla nas wszystkich, dlatego musimy wykazać się rozwagą i ostrożnością. Gorąco pozdrawiam wszystkie dzieciaczki i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Prosimy panią kierownik klubu dziecięcego z Lelic.
Szanowni Państwo, w związku z możliwością otwarcia klubów dziecięcych jesteśmy w trakcie przygotowywania placówki do przyjęcia dzieci, jak również opracowywania i wdrażania procedur dla zapewnienia prawidłowego funkcjonowania oraz bezpieczeństwa dla rodziców, opiekunów, pracowników i przede wszystkim naszych dzieci. Wszystkie procedury opracowywane są na podstawie wytycznych, jakie otrzymaliśmy. Procedury dotyczą przyprowadzania i odbierania dzieci, organizacji opieki w klubie, podawania posiłków, postępowania w przypadku podejrzenia choroby zakaźnej u dziecka lub personelu. Chcemy jak najlepiej przygotować się na przyjęcie Państwa dzieci do naszej placówki. Wszelkie dokumenty będą przesłane do rodziców na adresy poczty elektronicznej rodziców w celu zapoznania się oraz podpisania i odesłania. Do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Wydaje mi się, że przed dzisiejszymi komputerami to cała gromadka tych maluchów najmłodszych, bo tydzień temu zapowiadałem, że będą ich szefowe. Pokażcie buziaki swoje, niech te dzieciaki zobaczą. O, pomachajcie tym maluchom. I mamy nadzieję, że wkrótce do zobaczenia. Także kluby dziecięce od osiemnastego stają w gotowości na terenie naszej gminy. Taka decyzja moja, uruchamiamy, otwieramy i ruszamy. Kto z Państwa będzie zainteresowany, proszę, bo są telefony tutaj do nas, do urzędu, najlepiej bezpośrednio z kierownikami i dyrektorami poszczególnych placówek.
Raz jeszcze bardzo gorąco zapraszam na wyjątkową wideokonferencję. Za tydzień o godzinie jedenastej czterdzieści pięć rozpoczniemy informacjami na temat epidemii, a potem zobaczymy. Mała niespodzianka. Dziękuję wszystkim Państwu za dzisiejsze wspólne spotkanie i jeszcze raz pamiętajmy we wszystkim zdrowy rozsądek i umiar. Bądźmy zdrowi, dbajmy o siebie i swoich bliskich. Dziękuję, dziękuję, dziękujemy Państwu za uwagę.